Hej kochani, coraz bliżej świętek, ja uwielbiam ten czas. I już nie trzeba chodzić do szkoły. Jeżeli wy tak samo jak ja uwielbiacie ten czas, zostawcie łapkę w górę. Wszyscy są szczęśliwi, jest po prostu cudnie. Te wspaniałe bombki, cudowne choinki. Uwielbiam święta.
To przebierz się szybko i pieczemy pierniczki.
Pierniczki, już biegnę niczym wicher.
Co jest? Ktoś pukał?
Kochanie, kochanie, ile palców widzisz? Ile palców widzisz?
Chyba mam guza.
Moje biedactwo, może pieczenie pierników ci pomoże.
Pieczenie pierników? Ja nienawidzę pierników.
Ale jak to? To nasza tradycja.
Amelka! Amelka!
Pierniczki? Czy ktoś w ogóle lubi pierniczki? Wszędzie te ozdoby i światełka, jak ja nie cierpię świąt. Uderzyłam się w głowę i zrozumiałam, że święta są do kitu. Nienawidzę ich. Tandetne ozdoby, słaba muzyka i ten stary Mikołaj. Nie chcę świąt w moim domu. Chcę, żeby to był zwyczajny tydzień. Ja je po prostu zniszczę. Ale muszę być sprytna. Nikt nie może się dowiedzieć, jaki mam plan. Poczekajcie chwilę. Będę najsłodszą dziewczynką na świecie, a ta sukienka jest wprost idealna. Piotrek, cześć!
Młoda, wszystko okej? Bo mama się martwi i nie chce robić pierników. A wiesz, że bez pierników wszystko zniszczone. Całe święta.
Wszystko dobrze, zaraz przyjdę.
Martwię się o Amelkę, zawsze kochała nasze tradycje. No sami przyznajcie, no przecież każdy uwielbia piec pierniki w święta. No prawdę mówię tak, jeśli wy też lubicie, zostawcie łapkę w górę. Piotruś, wszystko gotowe, gdzie ta Amelka?
Już jestem, mamusiu, jak ja uwielbiam pierniczki.
Ale się wystroiłaś. Zaczynamy?
Piotruś, a może nam pomożesz?
Sorry, kochanie, chciałbym, chciałbym, ale praca, sorry. Zawołajcie mnie, jak już będą gotowe.
Super, że jesteś. Tak, ciasto już mamy. Idę teraz po foremki. A gwiazdki chcemy? A misia chcemy?
Tak, tak, pewnie, mamusia. Super będzie, jeżeli to weźmiesz. No, to jest najlepsze. Może spróbowałabyś jeszcze coś wziąć.
Bałwana mamy jeszcze, bo królik to chyba się nie nadaje.
Dosypię soli i pierniczki będą zniszczone. Teraz będą okropne.
Ej, wzięłam dużo tych foremek, wiesz? Chociaż ja i tak najbardziej lubię choinkę.
No to co? Zaczynamy!
A te serduszko będzie dla Piotrusia. Myślę, że będzie mu smakował mój słony piernik. Udało się! Mama nic nie zauważyła. Jesteście ciekawi, jaką minę będzie miał Piotrek?
O. Ojeju, ale nie wyszły.
No co ty? No daj spróbować. Fu! Fu!
Czujesz, jakie słone?
Ja nie wiem, ale ja naprawdę robiłam zgodnie z przepisem.
Kotku, mega słone. Nie mamy pierniczków na święta.
Nie mamy pierniczków na święta.
Mój plan działa, a teraz czas na dalszą część. Mama kupiła sobie nową sukienkę na święta. Więc czas ją udoskonalić. Teraz jest już bez rękawków. To może zrobię mamie miniówkę? No sami powiedzcie, czy teraz nie wygląda lepiej? A nowa koszula Piotrka też potrzebuje zmian. Wytnę mu piękne, świąteczne serduszko. Ale się wkurzy. Teraz na pewno nie będzie mu za gorąco. A to jest styl na Wigilię 2019. Musi być chłodno, luźno i przewiewnie. I oczywiście wygodnie. <laughs> Chodźmy stąd, nie może być żadnych podejrzeń, że to byłam ja. O, dziwne. Nikogo nie ma? Czyli jestem sama w domu i mogę jeszcze bardziej napsocić. Jestem naprawdę zła. Teraz czas na kolejną rundę, czyli prezenty. W tym roku nie będzie żadnych prezentów. Nie chcę, żeby ktokolwiek się cieszył.
Na te głupie renifery też nie ma tu miejsca. I po co tu ten kalendarz adwentowy? Muszę się tego szybko pozbyć z domu, bo bez prezentów i dekoracji nie ma świąt. Muszę uważać, by nikt mnie nie zobaczył. Ten worek jest strasznie ciężki, a mama z Piotrkiem pewnie zaraz wrócą. Chyba widziałam ich samochód, muszę się uśpieszyć. Okej, zadanie wykonane, a teraz muszę tylko chwilkę poczekać, żeby wejść po nich do domu, żeby się niczego nie domyślili. Mój plan działa! Myślicie, że to wszystko? Otóż nie. Już idą, teraz wkraczam do akcji. Hejka, poczekajcie na mnie! Właśnie wracam od Julki!
O, nie wiedziałam, że byłaś u Julki. My właśnie wracamy z banku.
Trochę się boję, ale mam nadzieję, że rodzice nie domyślą się, że to byłam ja, bo będę miała przechlapane.
Aniu, zobacz, zobacz! To nasze ciuchy. Ktoś chyba był u nas w domu. Wszystko pocięte jest.
Moja sukienka na święta! Twoja koszula! Kto to zrobił?
Nie wiem, ale tu też jest coś nie tak. Zobacz.
Gdzie nasze prezenty? Gdzie nasze renifery? Naprawdę chyba ktoś był.
O nie! O nie! O nie! Gdzie są prezenty? <laughs>
Ale będą jaja.
Ukradli prezenty!
Mysiu, nie płacz, spokojnie, poradzimy sobie.
Choinka! To nie może być prawda, wszystko zniszczone. Nasze ciuchy, dekoracje, choinka, prezenty. Kto za tym stoi?
Teraz trzeba wziąć telefon i to uwiecznić.
Czy ja nie jestem genialna? Chyba sami przyznacie, że rozwaliłam święta w swoim domu i jeszcze wszystko zrzucę na Piotrka. Piotrek, jak mogłeś zniszczyć naszą choinkę?
Ami, no wiem, ale to nie była moja wina. Naprawdę to nie było specjalnie.
I co teraz? Święta popsute?
A do tego u nas jest Wigilia. A my co? Bez choinki, bez prezentów, bez ozdób? Byłam taka załamana. Piotruś próbował mnie pocieszyć, był taki kochany. Uwierzyłam, że razem damy radę.
Skarbie, nie smuć się. Do świąt mamy jeszcze 3 dni. Może coś wymyślimy. Na przykład w prezencie damy naszej rodzinie... O! Nasze zdjęcie. Każdy by chciał mieć przy łóżku uśmiechniętego Piotrusia.
A choinkę też jakoś naprawimy. A jak nie, to postawimy za nią kaktusa. Przecież najważniejsza jest rodzina. To żebyśmy byli razem, a reszta to bzdura.
A tak dobrze szło. Byłam pewna, że skłócę mamę i Piotrka. Nie udało się, ale na szczęście mam jeszcze asa w rękawie. Udało mi się zrobić Piotrkowi całkiem fajną fotkę. Jak myślicie? Całkiem spoko, nie? Więc plan jest taki. Skoro zniszczenie dekoracji nie pomogło, to czas zepsuć świąteczne spotkanie. Wystarczy wysłać tylko kilka wiadomości z telefonu Piotrka. Nienawidzę świąt, nie przyjeżdżajcie, Piotrek. I dodam jeszcze zdjęcie. A teraz wysyłamy do babci, do dziadzia i do cioci. Udało się. Już na pewno nikt w tym domu nie będzie się cieszył z Bożego Narodzenia.
Aniu! Kochanie, co się stało?
Moja mama napisała, że nie przyjeżdża do nas na święta.
Ale jak to możliwe?
Nie wiem, a najdziwniejszy jest SMS od mojej siostry. My lubimy święta. Spędzimy je bez was. Nie wiem, o co chodzi.
Wszystko po mojej myśli, święta zniszczone.
Wiesz co? Nic nie może nam popsuć świąt. Czekaliśmy na nie przez cały rok.
Rozejrzyj się. To jest katastrofa.
Oj tam, wszystko da się naprawić. Zrobimy sobie własną mini-wigilię. Sama mówisz, że spędzamy ze sobą troszkę za mało czasu.
W sumie, co nam szkodzi? Najważniejsze, że będziemy razem. Ja, ty i Amelka.
Co?
Piotruś ma rację. Najważniejsza jest rodzina i to, co mamy w sercach, a nie dekoracje, choinka czy prezenty. Słuchaj, a może jeszcze zdążymy uratować choinkę, a ja usmażę twoje ulubione racuchy.
Nie, nie, nie! To po prostu niemożliwe! Wyrzuciłam prezenty, zniszczyłam choinkę i wasze stroje, a wy nadal chcecie zorganizować święta?
To ty? Jak mogłaś?
Mam tego dość!
Amelka! Amelka! Amelka!
Możesz wstać?
Co się stało? Co ja zrobiłam? Próbowałam zniszczyć nam święta. Ale to nie moja wina. Uderzyłam się w głowę i nie byłam sobą. Przecież ja kocham Boże Narodzenie, uwielbiam je. To najwspanialszy dzień w roku. A ja zniszczyłam wszystko, co się z nim kojarzy. Choinkę, prezenty i pierniki. Ale wiecie, co odkryłam? Że w święta najważniejsza jest rodzina. Jeżeli masz wokół siebie osoby, które cię naprawdę kochają, to wszystko inne nie ma znaczenia. Czuję, że te Boże Narodzenie będzie naprawdę wspaniałe. I takiego też życzę Wam. Wesołych świąt, kochani!